Słuchajcie, pomyślicie, że zwariowałam. No, jest szansa taka. Zamówiłam se matchę, ja wiem, że to jest modne i tak dalej, ale zamówiłam ją ze względu na to, że podobno jest zdrowa i dzisiaj robię ją pierwszy raz. <laughs> Ja PD, słuchajcie, ogólnie. Chyba się to robi tak. Raz, dwa, tak pisał w przepisie. Dobra, ale jak coś, to ja mówię, ja robię to pierwszy raz i kompletnie nie mam pojęcia, co robię. Tu, okej, jest wsypana matcha, taka. No, jak W jest. Wodę ustawiłam na 80 stopni, jolo. 100 ml dodaję tu. Pozdro. Nie mam sitka, bo wiem, że mi napiszecie coś o sitku, ale sitka jeszcze nie mam. Więc teraz podobno trzeba robić jakieś takie ruchy M. Słuchajcie, jeżeli wyjdzie gówno, no zdarza się, tak? Zdarza się, nikt nie rodzi się od razu prosem w niczym, ale liczą się chęci, prawda? Nie wiem, jakoś to tak nie wychodzi chyba jak na filmach. Ile mam to mieszać, wiecie? Ja nie wiem, czy te 100 ml to nie jest za dużo. Jak myślicie? Jednak nie spieniłam mleka. Robię w ogóle, <laughs> ogólnie robię to wszystko tak, jak mi się wydaje, a może mi się naprawdę źle wydawać. Widzicie, tutaj mi się wylało. Podobno najważniejszy jest kolor, tak? Wlewam. Dobra. Damy sobie dwie kostki lodu serduszka i może to jakoś uratuje. Chyba coś źle zrobiłam. Mam wrażenie, że pominęłam jakiś krok, ale tak jak mówię, słuchajcie, sprawdziłam tylko, ile mam jej wsypać i to było jedyne, co zrobiłam i ten <laughs> napój jest po prostu jasno seledynowy, jak auto świeżego. Próbuję. Jest kolor. To jest chyba zły kolor, nie? To chyba coś jest nie tak z tym kolorem. Coś chyba źle zrobiłam. Dobra, próbuję. Chociaż zdrowy, nie? If you in my influencer era.